Będzie lepiej, już się wczułyśmy, już będzie lepiej. Dlaczego kradniesz piłki?
Hej, cześć, witajcie wszyscy bardzo serdecznie.
Jesteśmy dzisiaj w Rzgowie na Mistrzostwach Polski w siatkonogę. I co tu można więcej powiedzieć, Klaudia?
Wygrywamy to jak zawsze.
Oczywiście wygrywamy. Ja jestem spocona, jeszcze się nie zaczęłyśmy rozgrzewać, ale jest taki upał.
Ja
Ola się wysmarowała masłem shea, to już w ogóle.
chciałam powiedzieć, że w tamtym roku pograłyśmy i było fajnie, a w tym roku wygramy.
Tak będzie.
To Aga powiedziała jak coś.
To jest plan.
To Aga powiedziała jak coś.
Tak, Agę rozliczajcie z tego jak coś, nie nas.
Grasz singla.
No, także ten chyba, nie? No, widzimy się potem.
Także ten chyba, nie?
Co się je przed meczem? Co rano jesz na śniadanie?
Są to najczęściej płatki owsiane lub musli z jogurtem naturalnym i owocami.
A tak naprawdę?
Zjadłam dzisiaj tosta z maka. Ale mamy wytłumaczenie dlaczego.
Zjadłam wrapika z maka, jajeczniczka i bekon. To, co teraz je Aga.
Jajecznicę.
I teraz Klaudia.
Twojego taty.
Klaudia, możesz powiedzieć dlaczego?
Kurczę, wiecie co, powiemy wam tak. Wzięłyśmy sobie mieszkanko, wynajęłyśmy po prostu z kuchnią i tam wszystko miało być, no nie, patelnia, wszystko ten teges. Mówimy, dobra, pojedziemy do Biedry, kupimy sobie jajka, zrobimy sobie jajeczniczkę taką pyszną.
Ze szczypiorkiem.
Tak, z wędlinką i szczypiorkiem. Kupiłyśmy nawet masełko i mówimy, dobra, zrobimy sobie, no nie, to śniadanko takie wypas. Z 10 jajeczek sztos wyjdzie. My poszliśmy z Martą na dół do tej kuchni. No a to patelnia się lepiła, ale to tak lepiła się, że ciężko byłoby ją umyć raczej, bo ona już była niby umyta.
No.
Wszystko było takie lepiące się, w ogóle zaglądamy do szuflady, gdzie powinny być sztućce, a tam jakieś muszelki. I wykałaczki porozwalane.
Muszelki.
Nie, w ogóle nie mogłyśmy tam nic nie mogłyśmy znaleźć tam.
Noża żadnego. Talerze lepiące się.
Tak. I stwierdziłyśmy, że to nie jest dobry pomysł, żeby tam jeść.
No.
No i co? No i musiałyśmy szybko podjąć decyzję. I mówimy, dobra, no to jedziemy do tego maka.
Szybko, zjadliwie.
No ale ja zjadam tylko tosta.
Troszkę może sumienie boleć, że maczek przed turniejem, no ale jak trzeba, to trzeba.
Właśnie. No jednak chciałyśmy.
Siła wyższa.
To jest właśnie to.
Chciałyśmy, możemy pokazać, wzięłyśmy sobie tutaj do szatni, schowałyśmy te jajka i szynkę i w ogóle. I bochenek chleba, żeby nam to tam się nie zakisiło w samochodzie na słońcu.
W samochodzie to by się zrobiła nam jajecznica.
No, za parę godzin na masce zrobimy. Będzie pysznie.
I tam będzie, chyba wydaje mi się, że na masce byłoby lepiej zrobić tą jajeczniczkę.
Czyściej.
Byłoby czyściej, tak.
Ola, grzej się.
Grzej ławę.
Jaki pomysł na rozgrzewkę? Owsianka.
Owsianka, rozgrzewanko, rozciąganko. Tego.
Dobra, Klaudia, przyznaj, majty pełne?
No.
Tak.
Ej, trochę się stresuję, serio. Chociaż nie mam czym, ale tak w brzuszku taki stres czuję. Nie wiem czemu. Ale ja mam tak zawsze, także spoko. Dziewczyny powiedziały, że jeżeli 5 punktów z rzędu stracę, to robią przerwę.
Nie, nie, nie. Jeżeli stracisz 3, robimy przerwę. W sensie bierzemy czas, dostajesz lepa na twarz, a potem zdobywasz 5 z rzędu.
5 było! 5 jeżeli stracę.
Nie, właśnie, że po 3 bierzemy czas, masz lepa i zdobywasz 5 z rzędu.
Widzicie, jak one mnie traktują, widzicie. Właśnie.
Zagrzewamy cię do walki, motywujemy, wspieramy. No, najlepsze wsparcie właśnie.
Kile. Najlepsze wsparcie, najlepsze wsparcie tylko z nimi.
Lep. O.
Ola ma.
To, jakie to fajne!
Rozgrzewka.
Ale to takie ciepłe, ale nie wolno w ten.
To jest ciepłe. Weź, to jest ciepłe. Nie ma tu zimnego powietrza, kurczę, niestety. A sponsorem jest...
Nie możemy powiedzieć, bo nie płacą mi za to.
Ale może się odezwą.
Może się to... Du.
I na kort zapraszam drużyny Królewscy Płock, Włókniarz Konstantynów.
Du, du, du. Du, du, du. Du, du, du. Du, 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 du.
Du, du, du. Dajesz, Klaudia! Woo!
Ej, Klaudia, wiesz wszystko? Dawaj, Klaudia. Grunt to dobre pierwsze wrażenie.
Że niż ten, że o zasady chodzi, nie?
Ej, próbuj głową. Głową sobie na kozła.
Serdecznie proszony na kort B.
Brawo, Klaudia! Woo!
Do Meczu szykują się drużyny Sparty i Futnet Go.
Uuu! Mamy set!
Sparta Płock?
A
Sali ogórasów na początek.
Nie możemy stać ten. Nie możemy stać w linii.
Kusa i...
Rozumiecie?
Na debla Kusa i...
Dobra, to żartowałam.
Olka.
Ola, to jak nam poszło?
O nie, ja nie jestem dobrym mówcą.
O nie, no. Dobra, to przynajmniej powiedz, jak nam w deblu poszło.
Deblu?
No. Jesteśmy i tak spocone i tak już nie będziemy piękniejsze. To jak w tym deblu.
Okej. <laughs> To tyle.
<laughs> Rzeczowo odpowiedź.
No co, no. Następnym razem będzie lepiej.
Tak, bo ja nie zagram.
Zagrasz.
Klaudia, ucz się.
Nie, ale było blisko, nie?
No.
Nie od niej nie.
No.
No, ona przegrała.
Od tamtej.
Byłyśmy blisko, ale
Ale nie wiem.
Od tamtej na pewno.
nie pykło.
Przegrałyśmy. Dwa.
No. Ale trójeczkę, przynajmniej trójeczkę wygrałyśmy.
Dwa sety przegrałyśmy, jeden wygrałyśmy. No, ale to było do wygrania. Na lajcie. No ale co?
Będzie lepiej, już się wczułyśmy, już będzie lepiej.
Z blokersami wygramy na spokojnie. <laughs> Z blokersami na pewno wygramy. O mój Boże. Marzenia. Za marzenia się nie płaci.
Nie. Dobrze stała w tej akcji.
Kozioł masz! Spokojnie.
Aga sobie teraz myśli.
A few moments later.
Brawo!
Tak jest!
Vamos.
Pierwszy singielek.
Piąteczka. O mój Boże, było ciężko.
Klaudia, jak się czujesz?
Było bardzo ciężko, przegrywałam 3, 4 punktami, ale jakoś wybroniłam. Naprawdę było ciężko.
Brawo. Bombek.
Mówiłam, że załatwię samymi serwami.
Ej, cicho, bo ja od razu nie mam do kamery, tylko mam do was ważny temat.
Mówiłam wcześniej, że serwy to moja mocna strona. Hej kochani, to ja, wasza ulubiona foczka. <laughs> Musimy wymyślić pozę do zdjęcia, żeby wygrać aparat. Chociaż aparat. Chociaż wygrajmy to. No, rok temu wygrałyśmy, bo zrobiłyśmy bardzo fajną pozę, którą będziecie widzieć właśnie teraz. No. Już mam dla ciebie robotę na montaż.
Nie, weź zrób coś takiego.
No i nie wiem.
Zrób coś chamskiego, jak często są w tych, na YouTubie, że na przykład tu pojawia się teraz przycisk subskrybuj na Klaudii Czole i odlatuje na samolocie w kosmos. Zmontuj to.
Zmontuj to. Nie, no i tak się zastanawiamy jaką, no i ja wymyśliłam, że zrobimy tak, jak u fotografa, nie? Tak i tak.
Dlaczego kradniesz piłki?
No.
Jakie piłki?
Klaudia ukradła piłkę, którą się gra mecze.
Nieprawda, gdzie ty widzisz piłkę?
Klaudia ukradła meczów.
Ja przytyłam.
Przebija się przez koszulkę.
Kurde, no bo grałyśmy sobie z Kusą. No i później tak sobie wzięłam tą piłkę, no. No ale oni mają dwie, no to na co im trzy?
Gotowa?
Gotowa, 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 gotowa. Muszę to wygrać. Muszę wygrać singla i później wygrywamy debla i w sumie nie wiem co.
Ty, bo musisz opowiedzieć, co się stało, bo w sumie bateria mi padła i no nie leciałam w trakcie meczu do szatni. Więc
No w sumie co się stało, no.
wygrałyśmy singla, Klaudia wygrała, tak.
Wygrałyśmy singla, przegrałyśmy debla i przegrałyśmy trójkę. Jak to się nazywa? Tryplet? Tryplet. Jeśli chodzi o chemię, no to tryplet albo tri.
Tak, i gramy baraż, bo zajęłyśmy piąte miejsce w grupie i gramy z czwartym zespołem z tamtej.
Z tamtej grupy, no, z grupy B. Nie, no musimy to wygrać. Musimy pokazać, że jesteśmy dobre, jesteśmy lepsze.
W futnecie zagrają Królewscy Płock, a ich przeciwnikiem będzie drużyna Fiero Łódź.
Z moim Fiero gracie. Z moimi Fiero gracie. Tak. I co? Znowu to zrobisz, tak? Może? Zamierzasz znowu z nimi wygrać może? Zobaczymy.
Prezentację rozpocznę od przedstawienia arbitrów tego.
Niech wygra lepszy.
Klaudia Łyzińska. Z numerem 16 Aleksandra Synowiec. Z numerem 8 Marta Hućko. Z numerem 5 Daria Kusa. I z numerem 6 Agnieszka Potrzebska.
Marta, jak przeżuwasz, to w międzyczasie opowiedz, jak nam poszło.
Pomiędzy jednym przeżyciem a drugim?
Tak.
No co, jak nam poszło? No smutno troszkę nam teraz.
Smutno nam poszło.
Można tak powiedzieć, że smutno nam poszło.
Smutno nam poszło.
No niestety. Ostatnie miejsce w grupie. Dwa wygrane sety.
Zajadamy smutki.
No właśnie, chyba jeszcze zjem.
Zajadamy smutki właśnie. I baraż też niestety przegrany o ćwierćfinał. Także jest godzina 14:21, a my już w sumie niby mogłybyśmy jechać do domu, bo nie mamy żadnego grania.
Ale nie jedziemy.
Ale zostaniemy do końca. Popatrzymy, jak inne drużyny grają. Zajemy smutki darmową pizzą. <laughs> Chciałam jeszcze powiedzieć, że taki fame, że zostałam rozpoznana, co nie?
Ale tylko jedna osoba cię ogląda, tylko jedna osoba, nie?
Dobra, już dwie, bo wczoraj koleżanka za story, a dzisiaj Ewa Tyll.
Nie mogę tego słuchać.
Pozdrawiamy serdecznie. Szkoda, że nie gra dzisiaj. Mamy smuteczek, tak jak nasze zakończenie gry. No ale pozdrawiamy.
Konkursu?
Co tu się dzieje?
Dobra.
Ja nie wiem. Ja też nie. Ja tu przyszłam, bo mnie zawołali. Tak, kazali wszystkim przyjść. O, tłumaczenie jest.
Mamy trzy piłki jedno i minutę czasu.
Start! Mamy pierwszy. Out. 25 sekund. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, koniec! Kolejna drużyna Blogerów. Zapraszam dziewczyny z Blogersów.
Tak. Ej, 7 sekund zagrał do mnie, mówi, dawaj, dawaj. A ta się patrzy, czy wpadnie zamiast.
Ty, jak zagrałam.
Dwie naraz.
Ja tam lecę, żeby piłkę podać gdzieś tam, wiecie.
Ale ciężko taką piłką od nogi, a tamtą. Ja pierdzielę.
Jak będzie dogrywka, to rzucasz aparat i podajesz piłki.
Ale przecież podawałam.
Ej, kłamstwo jeszcze.
Z aparat.
Jak ja tam musiałam pobiec za te bandy.
Tak.
O, tak bliziutko.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Piłka po obręczy wyskoczyła z gry. 3, 2, 1. I dziękujemy. Kochani, w tej chwili możemy zakończyć Sina Futnet Challenge Cup 2011.
Ty, i znowu można powiedzieć, że wygrałyśmy seta.
Zwyciężczyniami
Ale przegrałyśmy mecz.
Sina Futnet Challenge zostały zawodniczki UKS.
No, dokładnie. Trafiłam jedną piłkę, jedną piłkę. Ale kurczę, ja to bym wolała, żeby to była minuta, bo to taka presja czasu, że szok.
Ale to właśnie o to chodzi, wiesz, tak się wyłania tych najlepszych.
No właśnie. No właśnie.
Ech, no, nie nasz dzień dzisiaj.
Prawie. No, brakowało, ale tak naprawdę to 6 drużyn trafiło po jednym punkcie, w tym my. No i później była dogrywka. Już pół minuty, a wcześniej minuta. No i co? No i nie trafiłyśmy. <laughs> Trafiła ostatnia drużyna. A tak myślałyśmy, że jeszcze raz, jeszcze raz. No.
Bardzo dobre, nie puszczę tego.
Bardzo dobre.
Nie puszczę tego.
A zwyciężczyniami konkursu zostały pani Marta Hućko, zapraszam, i pani Dominika Handke. A w drużynie UKS Sparta Daleszyce na korcie zobaczymy grającą z numerem 20 Klaudię Mindak i
Co to jest? To chyba znowu to siedzisko takie.
Tak, no właśnie chciałam to powiedzieć, że tak.
No.
Już to znowu to.
Tak.
Teraz ja biorę i robimy grilla.
Może klisza jest. Co to? Klisza.
Składy, no.
Składy znaczy. Nie klisza.
Robimy sobie zdjęcie?
No. Trzeba będzie zrobić.
Zobacz, jakie piękne.
o czas poprosiła trener zespołu Futnet Go Pabianice.
A, tylko te dziewczynki takie brzydkie. Muszę się dowiedzieć, a raczej dla widzów, co to jest
Przed nami spotkanie trójek.
Trenerze, co to jest futnet, bo my chyba nie wiemy, dzisiaj nam nie poszło.
Nie, dlaczego? Dlaczego? Ja uważam, że fajnie zrobiliście mimo wszystko, mimo nie najlepszego wyniku 9. miejsca, to zrobiliście fajny postęp. Widać, że już coraz lepiej rozumiecie tę grę, coraz bardziej próbujecie grać w prawdziwy futnet, czyli coraz bardziej to przypomina, powiedziałbym, siatkówkę, a nie piłkę.
Przed nami spotkanie w trójkach.
Uciekliśmy, żeby nas było cokolwiek słychać. <laughs> Więc nie wiem.
To mam szansę jeszcze raz odpowiedzieć na pierwsze pytanie?
Tak.
Dobrze.
Tak, można się namyśleć jeszcze chwilkę.
<laughs> Można się namyślić. Co to jest futnet? Zadałaś mi pytanie. I tutaj bardzo skromnie podeszłaś do waszego występu. Moim zdaniem zaprezentowałyście się naprawdę fajnie, bo widać, że chcecie się czegoś nauczyć, próbujecie wejść w tę dyscyplinę, poznając ją. To jest bardzo cenne. Bo czym tak naprawdę jest futnet? Futnet tym się wyróżnia od tej piłkarskiej siatkonogi, że umiejętności techniczne wykorzystujemy do tego, żeby wprowadzić taktykę w życie na korcie. Po pierwsze, przyjęcie już bardzo się zmienia od takiej piłkarskiej siatkonogi. Tutaj chcemy doprowadzić piłkę pod samą siatkę, żeby móc rozegrać i zesmeczować. Będąc blisko siatki, to stwarza nam możliwości na mocny, agresywny smecz. Gra uważam, że jest bardzo, bardzo ciekawa, bardzo dynamiczna, wymagająca dużo myślenia. To tak inteligentne dziewczyny na pewno jak wy sobie świetnie, świetnie z tym poradzą, tylko rzeczywiście
No właśnie, bo chciałam też zadać pytanie, jakie umiejętności, jakie cechy powinna posiadać taka no, typowa zawodniczka z predyspozycjami, żeby uprawiać futnet.
tak. Pierwsze bym powiedział właśnie myślenie na korcie, żeby umieć cały czas to, co zawsze mówiło się, że wyróżnia siatkarzy od piłkarzy, <laughs> że trochę więcej myślą na korcie, na boisku. Tutaj w futnecie rzeczywiście też to myślenie jest bardzo ważne. Taktyka, przełożenie taktyki na grę jest decydującym elementem. Dobre ustawianie się, przewidywanie tego, co się wydarzy na boisku. No ale oczywiście bez umiejętności technicznych tego się nie da wprowadzić, więc dobra technika. Tutaj gdzieś tam, gdzie trzeba te elementy, one nie są typowe dla piłki nożnej, one jednak się troszeczkę to wszystko różni, bo gdzie na boisku piłkarskim piłkę raczej przyjmujemy do ziemi, tutaj musimy ją zagrać wysoko.
Mhm. Tak, no my też się dzisiaj z tym mierzyłyśmy. <laughs>
Dokładnie tak. Trzeba dać czas partnerce z drużyny na rozegranie. Wszystko się troszeczkę odbywa inaczej, ale myślę, że trening, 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 tak jak w każdej dyscyplinie sportowej i można wiele osiągnąć.
No właśnie trening. Jak wygląda taki trening no, zespołu futnetu?
Tak, no tutaj ja mam przyjemność trenować trzy drużyny uczestniczące w dzisiejszych mistrzostwach. Oprócz blokerek łódzkich trenują ze mną Zawisza Rzgów i Futnet Go Pabianice. Każdy trening, mimo że już spotykamy się od tam ponad roku, prawie dwóch chyba już, to każdy trening tydzień w tydzień, trenujemy 2 razy w tygodniu. Zaczynamy od przyjęcia. <laughs> Męczę je tym, pewnie już mnie przeklinają, ale pierwsze 15 minut przyjmujemy piłkę z głębi kortu pod siatkę, bo bez dobrego przyjęcia ofensywnego nie da się wyprowadzić dobrej akcji.
Mhm.
Tak samo katuję dziewczyny ćwiczeniem rozegrania, no bo tutaj też ta stopa zupełnie inaczej się ustawia niż przy żonglerce piłkarskiej, powiedzmy.
Więc to też cały czas ćwiczymy, ćwiczymy, ćwiczymy. Trzeba wszystko wykonać przynajmniej 10 tysięcy razy, żeby osiągnąć ten poziom gdzieś tam nasz optymalny. I ten trening z meczu to jest już trening troszeczkę bardziej zaawansowany. Tam jest bardzo wiele składowych elementów na dobry smecz, ale to też krok po kroku wprowadzamy te takie elementy i ten smecz rozwijamy.
Mhm. A ile taki trening trwa? Bo mnie doszły słuchy, że tak długo, że w życiu bym nie pomyślała.
Skarżą się dziewczyny.
Tak, już się skarżą, ale tak nie mogę powiedzieć kto. Trochę po cichu.
Tak, to prawda, to prawda. Z racji, że siatkonoga nie jest aż tak intensywnym sportem, trenujemy długo, trenujemy <laughs> rzeczywiście często 3 godziny, gdzie ta pierwsza godzina, półtorej to są właśnie elementy techniczne, elementy taktyczne i gdzieś dopiero ostatnią godzinę poświęcamy na gierkę. <laughs>
<laughs> Tak porównując do treningu piłkarskiego, to w ogóle w głowie mi się nie mieści, ale rzeczywiście.
Trochę inna intensywność, no bo to jednak tego biegania jest dużo mniej. Tutaj jakby więcej ustawiania się, więcej przesuwania, takich elementów technicznych, biegania trochę mniej. Ale oczywiście przy 3 godzinach można się zmęczyć.
Dobra, i na koniec naszej rozmowy ja widzę duży postęp z tych poprzednich mistrzostw na te. Czy trener też to widzi? Bo jednak jest dużo mniej takich drużyn, które no, w ogóle nie radzą sobie z żadnym z tych elementów. Znaczy było rok temu dużo takich drużyn, a teraz widać, że treningi, treningi, treningi przez rok przyniosły no, efekty.
Które nie mają wspólnego, tak. To miło słyszeć, że tak to postrzega, że tak to widzi. Rzeczywiście dziewczyny zrobiły ogromne postępy. Widać to, że trenują regularnie, bo rzeczywiście nawet jak jest taki upał jak dzisiaj, mam sporą frekwencję na treningach. Dziewczyny bardzo się przykładają, bardzo chcą się rozwijać, słuchają podpowiedzi, wprowadzają je w życie. Tak, też zauważyłem, też widzę ten postęp, widzę, tylko że ja ten postęp widzę tak jakby z tygodnia na tydzień, z miesiąca na miesiąc i cały czas staram się dziewczyny odpowiednio ukierunkowywać, żeby coraz sięgały coraz wyżej. Mam nadzieję, że też dołączycie tutaj do tej naszej futnetowej rodziny i też chociaż tam troszeczkę raz na jakiś czas wprowadzicie trening z nami do swojego grafiku.
Na pewno potrenujemy przez ten rok, żeby za rok się pokazać dużo lepiej.
Zapraszamy, zapraszamy. Tutaj trenujemy na tym, tutaj akurat wyszliśmy na zewnątrz, trenujemy zazwyczaj na tym orlikowym boisku.
A to zaraz pokażę, zaraz.
Dwa razy w tygodniu jesteśmy otwarci dla tak fajnych koleżanek, dla tak fajnej drużyny jak wy.
No troszkę nam nie po drodze.
Troszkę nie po drodze, ale można to czasem połączyć z jakimś wypadem weekendowym.
No zobaczymy. Chętnie kiedyś przyjedziemy.
<laughs> Zapraszam.
I dziękuję za rozmowę. Wracamy na halę.
Dziękuję bardzo.
Powiem wam coś. Jestem tak po prostu zachwycona tym zdjęciem, że ja je sobie zostawię i jak będę miała już z 80 lat, to zdjęcie, jak Jak się znajdziecie, to będzie.
Ale co sobie zostawić? Ale jak sobie zostawić? Dlaczego ty nie bierzesz?
Jeżeli...
Kto to?
No co? Ja... Słuchajcie, dobra.
Może ja.
Ja wam coś powiem.
Losowanie odbyło się
Ja wam coś powiem. Ja jestem tak zachwycona.
i rozpoczynamy finał drugich Mistrzostw Polski w futnecie kobiet od spotkania singlowego.
Kurczę, nie nagramy tego dzisiaj. Dobra, powiem szybko.
Autowe zagranie.
Powiem wam tak, jak będę miała 80 lat i będę miała wnuczki, to powiem tak, to babcia. Jestem tak zachwycona tym życiem, że szok.
Drugi błąd Diany Maciaszczyk. Na kort 9-5 dla drużyny Blockers Łódź. Na zagrywce Diana Maciaszczyk. Łódź po dwóch setach prowadzi 2-0.
Lo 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 lo.
Przed nami spotkanie w trójkach. Z numerem 11 Mariola Kopytowska i grająca z numerem 25 Agnieszka Jarczak.
Grzejmy się w końcu.
Trener Michał Kłosiński do gry w decydującym secie desygnował
Krzyczymy bloker. 3, nie.
Jak zdobędą punkta, jak zdobędą punkt.
Ale krzyczcie z nami. Punkta. Nie, teraz.
grającą z numerem 2 Monikę Walak,
Albo nie, jak zdobędą punkt.
Jak zdobędą punkt, to drzemy się.
grającą z numerem 8.
Dobra, teraz na całe boisko grają, tak?
Piłka w siatce i pierwszy punkt po stronie Zawiszy Rzgów.
Klaudia, dlaczego Blockers Łódź?
Agnieszka Jarczak.
Bo blok, bo nie wiem. Nie wiem.
Jak to się stało, że zagościły w twoim sercu?
Sympatii do ósemki.
Bo się poznałam z ósemką. Z Angelą. Jo.
A.
A stamtąd nikogo nie znam.
I są miłe. I są fajne.
I są miłe, bardzo fajne. Angela pochwaliła mnie, że w singlu dobrze zagrałam.
Gadały po meczu.
Z jej koleżanką Dianą chyba.
Spoko.
Było blisko, było blisko, naprawdę.
Do końca życia będziesz wspominać.
No kurczę. A nie? Prawie wygrać z blokersami w singlu?
Z mistrzami.
Z mistrzami? Prawie wygrać? To jak wygrać?
Na zagrywce Agnieszka Jarczak. Autowe zagranie Angeliki Kowalskiej i tym samym mistrzem Polski Anno Domini 2021 została drużyna Zawiszy Rzgów.
Nie płacz,
Dobrze.
Boże, Angelka płacze. Boże. Przypomniało mi się.
Serdeczne gratulacje za zdobycie Mistrzostwa Polski.
Boże, Angela nie płacz.
Jak się czujesz?
Angela płacze.
Szczęśliwa?
Bardzo szczęśliwa, ale i tak naprawdę zaczynałyśmy z nimi treningi, więc one były naszymi nauczycielkami. Kochamy je po prostu i uwielbiamy z nimi trenować.
MVP Mistrzostw Polski w futnecie kobiet Rzgów 2021 została Ola Kurczyńska.
Ej, Ola.
Co?
Czy ty masz większe muskuły niż ja?
2 hours later.
Nie, jakby cię pociągnął tutaj z tyłu ten, to by ci spadło, pa, a mi nie spada. Dobra. Dobra.
No i co mi się? Opuszczamy już słoneczny Rzgów.
No.
Jedziemy do domciu. Jakie miejsce zajmujemy, to nieważne. Chociaż już wszyscy wiedzą. Co jeszcze powinnam powiedzieć?
Humor gituwa.
Humor gituwa.
Humor gituwa.
No. Także to by było na tyle. Było fajnie. Było milutko. Klaudia, twoja kwestia.
Hej, cześć, żegnajcie.
Trzymajcie się, cześć i bajo!
Nie wiem, czy słychać. Trudno.
Wstawisz napisy.
Papatki. <laughs>